A! Mój łeb, co jest? Gdzie ja jestem? O Jezus. Co to jest, jakieś laboratorium? Kim ty jesteś?
Dzień dobry, Kamilku. Gnoju, myślałeś, że mnie zniszczysz, a wychodzi na to, że my się chyba zniszczymy.
Kim jesteś?
A nie poznajesz mnie?
Nie.
Dołączysz za chwilę do swojego kolegi do grobu Matthew. Co się dzieje?
Szefie, jakiś zwaleniec wbiegł do budynku i zabija połowę z nas.
Mów, o co chodzi! Mów!
Nic ci nie powiem.
To zobaczysz, jak mi nic nie powiesz, to za chwilę cię ostrzeli.
Kim ty jesteś?
Tęskniłeś? Za mną nie ma czasu.
Zaraz kojarzę ten głos.
Ładuj się.
O Jezus, mój łeb.
Co za Kurde.
A! Au! Mój łeb! Co jest? Och.
O, wstał, wstał nasz królewicz.
Co ty tu robisz? Mój łeb.
To jest mój... Przecież to jest moja przyczepa.
Dasz mi jakieś tabletki?
Czekaj, zasłonię rolety. A tu masz tabletki, weź sobie no, apteczkę.
Dzięki. O Jezus, ile ja spałem, ale mnie łeb boli.
3 dni?
Ile?
No, przyjechał jakiś tajemniczy chłop i tego, dał, wyniósł ciebie, więc wziąłem cię.
Gdzie są moje rzeczy?
Tu masz pistolet, tylko to twojego przyniósł.
Mojego? Przecież ja miałem Glocka.
Nie wiem. Tylko tyle dostałem.
O Jezus, zawieziesz mnie do chałupy.
Dobra, chodź. Raczej motorem się nie podwiozę, więc chodź.
Kiedy ty masz busa?
Pamiętasz tego busa z napadu starego?
Ta.
To no, przeszedł renowację.
Renowację? Przecież on wygląda koszmarnie.
Dobra, powiedz mi w ogóle, skąd ja się tu wziąłem?
Przyjechał jakiś... Ja normalnie sobie tego zrobiłem ognisko, widzę jakiś czarne auto podjeżdża. Myślę, no ktoś musiał przyjechać, no. Biorę pistolet za siebie, no i patrzę, a to jakiś chłop. Patrzę, wyrzucę się z tylnych siedzeń. Myślałem, że strzelić, ale odjechał i tak się pojawiłeś, no. Ja cię zabierałem, nie wiedziałem kogo poinformować, że jesteś u mnie.
Jezus Maria, przecież Leo nie będzie wiedział nic, co się ze mną działo.
Niech mi następnym razem podać numer telefonu do twojego przyjaciela.
Dobra, zajedź tu, ja już dojdę do domu.
Jak zemdlejesz, to...
Ty nie umiesz zajeżdżać, tylko na środku ulicy mam wysiadać. Dobra, o Jezus, jakiś karton. Kluczy nie mam, no zarąbali mi klucze.
Kamil?
A, cześć Leo.
Gdzie ty byłeś przez te 3 dni?
Nigdzie. Ach.
Co ci jest?
Masz jakieś leki przeciwbólowe?
No mam.
Przez te 3 dni jedyne co pamiętam, że byłem w klatce. Dzięki.
Masz.
O Jezus.
Nie wiem, coś ci zrobić do jedzenia?
Kto to tam dzwoni, Jezu? Zaraz, ja go kojarzę. Ten kapelusz. Dobry.
Tęskniłeś?
Zaraz, ja te włosy, ten To ty mnie uratowałeś. Po co to robiłeś?
Nie poznajesz mnie?
Zaraz, ta broda, za te włosy. Zaraz, to ty, Mati?
No. Wiesz co, ktoś kiedyś powiedział Legends never die. W sumie się z tym utożsamiam.
Jezus Maria, ty żyjesz? Przecież byłem na twoim pogrzebie.
Długa historia. Może ci to opowiem?
Chodź do środka.
Dobra.
No i
Nieźle się urządziliście.
to nie moje mieszkanie, ja tu tylko dał mi przenocować.
Dobra, to będzie długa rozmowa. Weźcie, przyszykujcie jakąś kawę i pączki.
Ale w ogóle skąd wiedzieli, że jestem w pułapce?
Załóżmy, że zrobiłem research. Jakby to powiedzieli teraz, w tych czasach.
A tak może po normalnemu?
Rozumiałem się dobrze. Nie wiem. Opowiedzieć ci to całe, czy
No jasne, że całe, przecież minął z miesiąc, odkąd ty zginąłeś.
zamawiamy coś do jedzenia?
W sumie żyjesz.
Nie wiem.
Ty w ogóle masz jakąś tożsamość, czy już nie?
Nie mam. Będę musiał sobie załatwić.
A, to ja znam jednego typa.
Wiesz co, ja wczoraj uciekłem, ja wczoraj czy tam przedwczoraj uciekłem od kartelu.
Ty... A,
Fu, w sensie...
ten... Michael, czy jak mu tam było, zna takiego typa od dowodów, to ci załatwi.
Nie, spoko. Też mam trochę znajomości. Dobra, dawaj te pączki, siadajcie i pogadamy.
Dobra, widzowie, teraz będziecie mieli wyświetlone całą historię.
W sumie zaczęło się jak, wiesz, odskoczyłem i SWAT mnie skuwał, już myślałem, że lecę do więzienia. No i nagle co? Kartel się wbił, rozstrzelali SWATowca, wciągnęli mnie do auta. No, rozumiesz. Musiałem mnie przewieźć do jakiejś dziupli i zaczęli mnie przesłuchiwać. No ale szef nagle wyszedł i tamten kazał mi wejść, chyba chcieli się mnie pozbyć, ale ja mam swoje sposoby. No i w sumie to tyle, no.
Ja nie mogę.
No, ciekawy miałem miesiąc. Wiesz, trochę takie wakacje, all inclusive.
Gdzie ty w ogóle mieszkasz? Leon może z nami zamieszkać, bo pewnie domu on nie ma nawet.
Więc spokojnie, auto mam. Skradzione od kartelu, ale się przekiwam. Dobra, lecę
Aż
Ty wiesz, że on ma
panowie. Cześć.
zamówiłem.
więcej nadajników niż ty palców?
Zdemontowałem już część, jeszcze mam ze dwa, ale to spokojnie, ogarnę. Cześć.
Przecież one nawet w oponie mogą być.
Aż nie zamówiłem. Uszczypnij mnie.
Mogę cię postrzelić.
A to lepiej nie.
No to się ogarnij. On nam nawet kontaktu nie dał.
Tylko wiemy, że mieszka w hotelu. Wynajmuję.
Dobra, ja idę spać, bo już strasznie zmęczony jestem.
Dobra.
Dobra, widzowie, to już by było na tyle tego odcinka. Był bardzo emocjonujący i co? Czekajcie na następną część.